Przy tym ćwiczeniu będzie potrzebna ściana lub osoba, która Ci pomoże. Usiądź ze zgiętymi nogami, stopy cały czas przyklejone do ziemi. Osoba, z którą ćwiczysz, powinna usiąść za Tobą i wystawić ręce. Super. Ty wyciągnij ręce daleko przed siebie i postaraj położyć się w ręce osoby, która jest za Tobą. I do góry. Super. Jeżeli ćwiczysz sam, możesz wykorzystać do tego ścianę. Kiedy dotkniesz ściany, wracaj do pozycji siedzącej. Zrób jeszcze kilka powtórzeń. Ekstra.